Po bardzo wielu ciekawych wydarzeniach, po dłuższej przerwie chciałbym pokrótce podzielić się refleksją na temat modlitwy na podstawie fragmentu Ewangelii Łukasza, rozdział jedenasty od wiersza piątego do trzynastego. I w tej refleksji chciałbym postawić bardzo, wydawałoby się, proste i fundamentalne pytanie. Po co się modlę? Gdy patrzymy jednak na ten fragment, to trudno jest nie odnieść wrażenia, że Pan Jezus, mówiąc o modlitwie, kładzie bardzo jasny nacisk na to, co najistotniejsze w życiu modlitwy, a mianowicie wytrwałość, nieuleganie zniechęceniu. Natomiast dobrze jest właśnie skonfrontować się z tym pytaniem, po co się modlę? I tutaj chciałbym zaznaczyć, że to pytanie nie może być postawione na samym początku życia modlitwy. Każdy z nas został wprowadzony w świat modlitwy, najprawdopodobniej we wczesnych okresach naszego życia, gdy mieliśmy pięć, sześć czy siedem lat, gdy szliśmy do pierwszej komunii świętej. To pytanie można i pewnie należy postawić, gdy ma się już za sobą jakieś doświadczenie modlitwy. Jest to zasadne z tej racji, dlatego że do tego momentu, w którym znajdziemy odpowiedź na to pytanie, modlitwa będzie w jakiejś mierze przeżywana jako powinność i obowiązek. I tak rzeczywiście jest i nie ma w tym nic złego. Natomiast dobrze jest skonfrontować się z tym pytaniem, po co się modlę? Dlatego, że znalezienie odpowiedzi na to pytanie zmieni zdecydowanie nastawienie do modlitwy jako takiej. W przytoczonym już fragmencie mamy do czynienia z sytuacją, gdzie do pewnego człowieka przybywa podróżny w środku nocy i zastaje go w sytuacji, można by to powiedzieć, całkowitej bezradności. Nie ma mu co podać. Z tego to względu nie zwleka, ale udaje się do swojego przyjaciela i w środku nocy puka do jego drzwi, aby ten użyczył mu trzy bochenki chleba.
Ciekawym jest fakt, że to natarczywe pukanie w końcu przezwycięża trudności, z jakimi boryka się ten śpiący ze swoimi dziećmi. Natomiast poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, po co się modlę, związane jest przede wszystkim z tym stanem bezradności owego człowieka, do którego przybył podróżny. Dlatego, że każdy z nas w tym bardzo fundamentalnym wymiarze naszej egzystencji znajdujemy się w stanie bezradności, albo można by to określić w sytuacji nieposiadania. Ten, do którego przybył podróżny, nie posiadał nic, co mógłby mu podać. Nie posiadał żadnego chleba. Ten stan nieposiadania jest tym, co jest dla nas wszystkich wspólne. Z tego względu właśnie ten stan staje się swoistym motorem do tego, aby osiągnąć coś, co można by podać podróżnemu. Po co się modlę? Dlatego, że jestem w stanie nieposiadania, jestem w stanie bezradności. Co jest takiego ważnego w życiu każdego z nas, czego nie posiadamy, a co nadaje życiu wartość i sens? Nasza kondycja związana jest z tym, że nie posiadamy właśnie czegoś bardzo istotnego. I tą istotną rzeczywistością, której nie posiadamy, jest nieco innego jak właśnie miłość, do której przyrównana, przyrównany został ów chleb. Chleb jako coś istotnego, jako coś koniecznego w każdym dniu. Nie jest rzeczą łatwą uświadomić sobie i zgodzić się, że taka jest moja kondycja, że nie posiadam. Dopiero gdy ta prawda zostanie w jakiejś mierze odkryta i zaakceptowana, dopiero wtedy modlitwa jako taka, czyli przebywanie z tym, który jest miłością, zwracanie się do tego, który jest miłością, dziękczynienie w odniesieniu do tego, który jest miłością, będzie miała całkowicie nowy wyraz. Nie będzie już powinnością, ale ten stan nieposiadania będzie źródłem, dynamiką życia modlitewnego każdego z nas.